Jesteśmy związani Ci podziękować. Dziękuję Ci w imieniu samorządu przede wszystkim za Twoją służbę dla Pelplina, dla tworzenia zrębów pelplińskiego samorządu. W latach 90. to Ty jako członek zarządu podejmowałeś trudne decyzje.
Los życia świętej pamięci Seweryna tak go kierował, że zawsze stawiał go przed zadaniami trudnymi i wymagającymi. Przedwczesna śmierć małżonki zmusiła go do podjęcia trudów samotnego wychowania syna Dawida. Właściwie przy każdej okazji, przy każdej rozmowie prywatnej wspominał o synu Dawidzie. Był szalenie dumny ze swojej rodziny.
Dziękuję Ci również i tu w sposób szczególny za Informator Pelpliński. To było Twoje dziecko, to było Twoje oczko w głowie, to było dzieło, któremu poświęciłeś znaczną część swojego życia. Ty nie tylko pisałeś, robiłeś zdjęcia, ale dbałeś, aby Informator był jak najpiękniejszy. Na każdym kroku jemu towarzyszyłeś.
Hasło „Był taki Pelplin, bez ciebie” nabiera teraz nowego znaczenia. Dziś staje się ono nad wyraz autentyczne. Pan Seweryn wraz ze swoim aparatem był zawsze obecny i gotowy. Zmieniali się burmistrzowie, on był. Zmieniali się radni, on był. Zmieniali się prezesi i dyrektorzy, on był. Był zawsze potrzebny.
Dziękuję Ci również za to, że byłeś wspaniałym mieszkańcem Pelplina. Pelplina, którego tak ukochałeś i którego mieszkańcy tak Ciebie ukochali.
Dziękujemy za wszystkie dokonania Twojego życia. To, jakim byłeś człowiekiem, pozwala nam wierzyć, że jesteś już szczęśliwy.